Elo siemandero, Grucik wjeżdża na rejon, witam serdecznie na Gargulcu teraz. Ładujemy, bo trochę przyspaliśmy na tym kanale, a tu jest y, pitos do robienia. Właśnie ogołociliśmy trochę u Grzesia, nazbieraliśmy trochę funduszy. Jego odcinki tam pewnie na Andrzeju Szynce możecie obczaić, link w opisie znajdziecie również to, jak kręcimy solówy, ponieważ wypadł taki dzień, w którym nie jesteśmy, mówię, zwykle nagrywki, ale Grzesiu zaproponował i z, ogólnie na konfie, więc zaoferowali się tylko ja w sumie, bo, bo, bo Natural i Ciastko to oni mają wakacje, wiecie o co chodzi, nie? Także jest ze mną Grzegorz Andrzej Szynka, siemano.
To weekend jest, trzeba pić. Dzień dobry, witam, witam.
Giveawayki, y, punkty mamy trzy miliony i siedemdziesiąt pięć koła najebaliśmy, ale giveawayki jak wyglądają, już wam pokazuję, chyba że coś kurwa się poładuje, ładuje się, ładuje, ładuje, ładuje. Dobra, to potem wam pokażę, ale o, są już, patrz. Ty, zaczął coś tu kurwa mykać, spadać chyba, co? Raz, dwa. Co one tak kurwa jakoś krzywo znowu spadły? trzydziestego, dwudziestego piątego, dwudziestego szóstego, coś tu pospadało, nie? Także kurwa, y, życzę wam powodzonka w kolejnych.
Bo wiesz co? Yy, one chronologicznie są ustawione, że jak kurwa wystawiłeś trzy miesiące temu, to on gdzieś tam na końcu na przykład będzie giveaway, nie?
A, no to pospadało jeszcze, to są fajne w grze teraz te kurwa, coraz więcej kurwa sztosiaków zostaje jakieś tu za, za dyszkę, za czwórkę, za ósemkę, także polecam, tutaj pospadały te mniejsze, ale te duże spadną, bo używanie kodu gryly oddaje, gryly tutaj wpisujemy, bądź klikamy link w opisie, zastosujemy i ładowanie z tym kodzikiem na dwadzieścia procent więcej, no i kutas większy, I Q większy, wszystko większe, kurwa, ja pierdolę, ego też wypierdala w kosmos, mówię wam, jak właściciel kodu. Siemano Michał, to cześć, cześć. Yy, a ja nie kręcę sam.
Same plusy, kurwa, same plusy.
Bo ja jak jestem kręcę, sobie wymyślam kolegę i się z nim gadam, kurwa, ze swoim tym alterego. Yy.
A to przynajmniej ciekawe rozmowy prowadzicie pewnie.
Tak, kurwa, i w, i w końcu ktoś mnie rozumie, wiesz o co chodzi.
<laughs>
<laughs> Yy, ja tu się nie będę...
Solówę kręcisz, czy będziesz coś kurwa z botami zarzucał?
Zrobimy tak. Pierwszą zrobimy... Kurwa, źle, czekaj. A da się zrobić tak, żeby ustawiło... Yy, sortowało od najtańszych? Nie, to nie to, nie?
Da się jakoś na pewno.
To nie tu chyba. Ostatnia bitwa losowy, usuń wszystkie. Kurwa, bo chciałem tak, żeby najpierw dało tak i teraz te. A w sumie tak by chyba ustawiło automatycznie. Nie. Arabeska, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Jak chcesz od najtańszych, to... A nie, bo i tak one są dziwnie ustawione.
Dobra, zrobimy tak, nie? Słuchaj, zrobimy taki trik. Chcesz być C T czy Tero?
Obojętnie. Ja jestem kurwa losowy świr.
Mm. Dobra, słuchaj, szarpiem klasyk, siadaj do mnie po lewą stronę i ładujemy się ze swoimi botami. Ty wybierasz bota, wybieram bota, być mogą z twojego odcinka być, ale wybierz sobie. Tylko siadaj po lewej, wybierz po lewej, miałeś usiąść do mnie.
A po lewej, po lewej, po lewej.
I walimy się na boty najpierw, a potem się walimy na siebie.
Dobra, to...
Najpierw na, na spokojnie, rozgrzewkowy.
Dawaj tego bota bułę, kurwę. Chuj, niech będzie.
Mówisz, że tak, a mówisz, że on dropi, to kurwa, nie wiem, czy to dobry wybór, no chuj.
No bo coś tam podrobił, ale już mnie wkurwił. Teraz ja go jebię.
<clears throat> Dalej lecimy. I te skrzynki też co były u ciebie, zobaczymy jak to, to, to było to chyba kurwa nie był dobry pomysł.
Nie, nie, będzie na spokojnie, stary, będzie na spokojnie.
Zobaczymy jak to wypadnie i najwyżej będziemy potem.
Jak oni coś tu nadrobią, to my będziemy na arabesce jebać te hole, więc jest, jest na chillu.
Mm, ja lubię Forsa, bo jak jest... Bo Forsa, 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 wiecie o co chodzi. Dawaj Forsę, kurwa, po prostu. Lubię Forsę.
Ja nie, nie lubię właśnie, kurwa, tutaj z tych, z tych botów to tego Forsa nie, nie lubię, tego buły.
Zresztą ten, ten Yoda, kurwa, uszaty podobny do mnie w chuj przecież.
Jeszcze tej kaczki, kurwa, od Lakusa jebanej. Ta kaczka też jeszcze.
I Yoda to był, kurwa, mędrzec przecież w tych, kurwa, Star Warsach chyba, nie? To był jakiś mistrz Yoda. Mistrz Jedi?
No coś, coś było, no.
Kurwa, coś tam było, no.
Mistrz Yoda chyba się nazywał.
To jest ten taki, kurwa, kapłan, mówię wam. Ja wam mówię, ja mówię, jak, jak ja się wyjebię, to wam się oczy otworzą.
Ale
Jak mi się zamkną, to wam się otworzą. Czy tam ciastko otworzy flaszkę.
Star Wars...
Nie oglądałem też.
<laughs> Star Wars... Ja oglądałem, kurwa, jak miałem z pięć lat, nie?
A to pedał, pedał. Wyzywajcie go. Oglądałeś pięć lat?
pięć lat jak miałem.
A, a to ja nie oglądałem nigdy, kurwa, ja jestem hetero. Znaczy nie, ja nigdy ogólnie widzowie się nie wpierdalałem w te Star Warsy, Marvele, kurwa i D C to się nazywa jeszcze?
Ta, ta, znaczy to też nigdy, nigdy w to.
Ja to nie, nie ogarniam tego w chuj, po prostu mam to w chuju, jakoś mnie nie interesuje, ja nie lubię takich mocno science fiction rzeczy, nie? Ale kiedyś pewnie trzeba obejrzeć, kurwa, coś tam, jakieś klasyki.
Ra, raz byłem z laską, co chciałem ją wyruchać, kurwa, na jakimś Marvelu, kurwa, i zjebane to było, nie chciałem się tego oglądać.
Czy, ale poruchałeś?
Tak.
No to chuj, no to poświęcenie dla sprawy gdzieś to jak najbardziej, kurwa, no to się docenia.
Warto było, warto było, tak, było okej.
Po tym poznasz żołnierza, że robi poświęcenia, no. Prawdziwy żołnierz, no. I słuchaj, zruchali nas, kurwa, jak?
Ej! Kurwa, myślałem, że wygramy tym hołlem jebanym, ale oni tą arabeskę wyjebali, skurwysyny.
Co? Czy... Ja mówię, co oni dropnęli, a to im dało do budżetu jakby tego do, Dopplera, Black Pearla, kurwa.
No, no, no. Nie no, kur...
To ile tu, kurwa, było? Coś osiem koła, ja pierdolę, już się cieszę też w sumie tak byłem.
No ten bot Force za dużo nadrobił, nie?
Dobra, ja robię jedną, ty drugą, kurwa, zobaczymy jak to będzie. Na razie w pizdę <laughs> jesteśmy, kurwa.
No na razie jesteśmy w pizdę, no stary, no. Tak przegraliśmy bitwę, to tak to jest. Ale teraz mam nadzieję, że tu czas na odkutkę przyjdzie, nie?
Jest ta kurwa jeszcze, gdzie jest ta kurwa szmata pierdolona? Gdzie to kurwa ruda szmata jest? Tutaj jest.
Uuu.
Dobra, zrobimy tak, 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 tak.
Kurwa, się prawie pożygałem.
Walimy bez botów, bez botów, walimy normalnie. Dwóch prywatne jest.
one v one, nie?
Ta jeden v jeden, potem może z botami dogrywka czy tam coś, bo będzie ci koledzy pomysł pewnie jak ja cię tu wywiozę. Znaczy ty wywieziesz sam siebie, bo tu będziesz dropił oczywiście.
Nie no, ja nie mogę, kurwa, za każdym razem dropić na tym underdogu.
Tego ci życzę. Nie no, underdog to jest takie kurwa łatwa piła dla, na Grzesiak, żeby zagrać, patrzcie, widzicie? No jest tak chuj, nie? To po prostu jak chcesz wygrać, to robisz na Grzesia underdoga, patrzcie, widzicie to?
<laughs> Ja pierdolę, kurwa.
Tak się kurwa kaszle, widzowie. <clears throat> Tak się...
Dobra, ja dropię z arabeski, kurwa, a ty dropisz z reszty, chuj.
Nie.
No i tak jeszcze jest dużo do dropnięcia.
Z redstone'ów mogę, a ten za dychę daj mu. O, za siedem i pół czy tam ileś.
To siedem i pół, no.
Może być.
Ja pierdolę.
Kurwa X za dwadzieścia pięć.
O, za dwadzieścia pięć, dobrze. Ładny taki.
Kurwa, kino mnie swędzi, widzowie.
Przyjemny.
To nie nos, to jest kinol, ziomek. Okej. No i tutaj kurwa z Royalka coś powinno ci polecieć.
Ja.
Konkretnego właśnie takiego.
Co za kurwa, ale riski cię ruchnie.
Nie, nie, Riski nic nie dropi.
O, dobrze, bo to jest chyba, chyba najtańszy wybór z tych wszystkich, kurwa, royalków.
Chyba tak, ale one się dużo nie różnią.
No piętnaście koła, kurwa, no. czternaście, to jest w porządku, zawsze coś. A lidy jakieś droższe dajcie mu.
Nie, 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 nie.
Chuja, to omegi są, mi się zawsze pierdolą te skiny.
O, o kurwa, ale gówno za pod...
Zasięg, kurwa, trzynaście.
tysiąc siedemset ten player tu teraz? Kurwiel.
No ogólnie karabinem mogłem pójść bronię do góry, jeżeli kosy. Ej, chyba w porządku. Nie.
Chyba w porządku. Nie, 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 nie.
Ja pierdolę.
osiemnastak dla mnie. Ale no wybicjusz to to nie był, nie?
Już to gówno było straszne.
Wybicjusz to to nie był.
Nie, że gówno i to jeszcze w pizdę dostałem. Weź ty coś zakręć, Grzegorz, kurwa.
Zakręcę, zakręcę. Trochę tych eventowych dodam.
Mam nadzieję, że się zrewanżujemy tu, kurwa, bo przecież kurwa widzowie, no. Ja pierdolę. I czekajcie.
Dobra, ja dodam parę eventowych i, i parę takich kurwa grubszych na koniec.
Elektronik na spontanie, widzowie. Kaszana. O!
Dobra, za trzynastaka. Za trzynastaka tutaj wlecimy.
Kurwa, nie udało się. Trzynastaka. Pyk, pyk, pyk. Zobaczmy, co tu. Kurwa, najebał jakiś.
I... No jest dziesięć z eventu, dziesięć z eventu i trzy kwantumy na koniec, nie? Żeby kurwa można było nadrobić w razie co.
I to zwyklaci, zwyklaci. O, już tak.
Zwyklaci, zwyklaci.
O, tutaj, ty, w porządku. Tak możesz trzymać, tak, tak, tak. Dobrze, też Factory New, Factory New, dobrze, Michael.
Ale ta skrzynka ma lepsze rzeczy. O właśnie, o właśnie, na przykład takie, na przykład takie.
I chuj jednym skinem, ja pierdolę.
O kurwa, Marble Fade'ik czy Doppler? Doppler.
Za dwadzieścia sześć. Karabicik.
Za dwadzieścia jeden może maksymalny tutaj, więc yy, mam nadzieję, że go wydropię.
Aha. Aha, faktycznie, kurwa. To albo może spadł ceny. Nie, a chuj wie.
Ta, na pewno spadł w cenie, to na sto procent.
Już mi się pierdolą te ceny tak, że idź pan w chuj. O kurwa, ale moje tu pa, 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 kurwa, dobrze.
O kurwa, o kurwa. No twoje, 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 no ten emeraldzik jest.
Bo zacząłem karabitem wychujowo, a tu kurwa pyk, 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 fiku, miku. Palec do odbytu.
Dobra, ale teraz wjeżdżamy na Spider Shota. Zmieniamy skrzynkę, kurwa, niech jebie.
O kurwa, ale ożygany skin tej.
Kurwa. No co ona daje w ogóle? O, już lepiej, no już lepiej, ale to nie jest jeszcze to, co byśmy chcieli.
Jalapeno. O kurwa, to z piętnaście.
No, osiem, osiem.
A nie. Te ceny to ja nie wiem, ja znaczy to było z piętnaście, by za to pewnie było z dwanaście. Albo tyle było przy wypłacie tego gówna. O, to Safari za piętnaście.
No Sapphire za piętnaście, no Sapphire.
Dobrze.
A tu, tu masz Dopplera za dwójkę.
No i chuj, dobra, chyba trzeba będzie liczyć na kwantumy. Chyba trzeba będzie liczyć na kwantumy, bo tu się kakaraka odpierdala. O, jest nomadzik.
Patrz to.
Dobra, siedemnaste.
Ale to chuja ci da. Znaczy chuja, to kurwa czterysta różnicy. To absoluty ob, obśrupany jakiś.
No.
No i dwie dla mnie, dla ciebie z kwantumków coś czuję.
Dobra, kwantumki, kwantumki, kurwa, szalejcie.
Cztery koła różnicy.
Pokażcie, co macie. O kurwa. O kurwa, ale gówno.
No to już tak kurwa dawno takiego gówna nie widziałem z tej skrzyni. Bo pode mnie?
No, ja też.
Tak kurwa, ale ciasno to były te skiny.
Uf.
Dobra, chyba dla mnie, ale tu tak kur...
Ja pierdolę, ale ścierwiks.
Zwiechę dostałem.
Ale kurwa kakaraci. Jesteś trzy koła na plusie, nie?
Kur... Kurwa zwiesiło mi. Ja pierdolę, widzowie. Kurwa, kłopoty Neymana, jak to mówią. Strona ma jakiś problemik. No to kurwa widzowie, ja zanim to muszę, bo muszę przelogować Steama. O, już się ten. Dobra, nie muszę. To kurwa, ogólnie to jesteśmy no na minus chyba, nie? Po tym odcinku. Nie wiem, zobaczymy, ale w następnym odcinku pewnie odegramy się, bo zaraz zakręcimy sobie drugi, widzowie. Żeby nie było. Yy, kodzik G R L używacie tutaj, jest fajnie, miło, przyjemne, jak nie wpłacacie na tego użycie, wesprzecie tym mnie. Nie płacąc za to nic, od-, odbieram sobie czwórkę na farta, powitalny bonusik i dwadzieścia procent, jakbyście ewentualnie chcieli sam to doładować. Czyli ze stu macie sto dwadzieścia i możliwość dropnięcia skina, które jest tutaj na rozdaniach. Lecieć tutaj, widzicie, zaczęło praktycznie dzień po dniu swego czasu, gdzie jak był taki trochę, można być, no miesiąc prawie posłuchy, tak nagle zaczęły, od, od, odblokowały się. Także lecimy, lecimy, nie śpimy. Życzę wam powodzonka i miłego ziomka. Siemanko.
Elo, elo.